A myślałem, że w przypadku tego filmu nic złego nie powiem o naszych tytułologach. Jakże bardzo się myliłem. Czemu? Ponieważ Brick Mansions stało się Brick Mansions najlepszy z najlepszych. Właśnie, też się zastanawiam, o co chodzi. Normalnie Mansions, czyli posiadłości, domostwa, dzielnice, różnie potem można nazwać. Dzielnica Brick. Ale oczywiście to nie przyciągnęło ludzi do kina, więc trzeba coś dać. Najlepszy z najlepszych. Pamiętamy gdzieś tam film z Ericiem Robertsem z lat bodajże początku lat 90. Ale dobrze, po kolei. Mamy gliniarza, który pracuje pod przykrywką i oczywiście jest super świetny, ekstra, wszystko fajnie, hej. W tej roli Paul Walker. I wszystko idzie super świetnie, ekstra, ale ma jeszcze jednego bandziora do załatwienia. Bandzior właśnie jest szefem wszystkich szefów, jak Krzysztof Jerzy Szczecina, tylko że on znajduje się właśnie w tej dzielnicy Brick Mansions. No i nasz główny bohater tam się dostaje, ponieważ okazuje się, przynajmniej takie dostaje polecenie od burmistrza, od swojego szefa, od tam jakiegoś jeszcze wojskowego, że ukradli broń, ukradli bombę i okazuje się, że po otwarciu specjalnego etui jest 12 godzin i za 12 godzin ta bomba wybuchnie i zniszczy wszystkich. Oczywiście na początku dowiadujemy się, że burmistrz ma plan. Spokojnie, nic wam nie palę, to jest bodajże pierwsza minuta filmu. Burmistrz ma plan, w którym no, trzeba by jakoś zagospodarować tą dzielnicę właśnie Brick Mansions, ponieważ to są miliony, miliony potencjalnych pieniędzy, które mogą wpłynąć do miasta, gdy ktoś zagospodaruje. Wystarczy powiedzieć tyle tytułem wstępu. Każdy sobie dokładnie doda co 2 do 2 i już w tym momencie wiadomo, jakie jest zakończenie filmu. Dokładnie. Tak jest, ale po kolei. Jest to ostatni film, w którym w całości, w całym filmie zagrał Paul Walker. Nieżyjący już aktor, znany najbardziej oczywiście z serii Szybcy i Wściekli. Jeżeli nie kojarzycie faceta, co nie wierzę, tutaj dla Was jest jego zdjęcie. I pojawia się, że RZA. Pamiętam RZA z poprzedniego filmu, który wyprodukował Quentin Tarantino i wystąpił w nim Lucy Liu. Człowiek o żelaznych pięściach. To był taki syf, to było takie badziewie, że się nie dało tego oglądać. A tutaj, jak się zorientowałem, że naprawdę oglądam film, to minęła już połowa. Fabuła filmu nie jest oryginalna w żaden sposób, naprawdę w żaden sposób. To, co jest tutaj, to widzieliśmy już w setkach, tysiącach filmów. Od najlepszych do najgorszych i nie porywa. Ale sposób, jaki on jest zrealizowany, jeżeli lubicie formułę, w jakiej filmie robi Luc Besson, właśnie o to chodzi. Kiedyś był taki film Yamakasi, Taxi, właśnie tak dosyć szybko, fajnie, zwolnienia, przyspieszenia kamery, to wszystko tutaj w tym filmie jest. I to jest dosyć fajnie zrobione i tak dosyć nowocześnie. Plus fakt, że rzeczywiście film jakby to jest zlepek kilku innych. Gdzieś tam przeczytałem, że to jest 13. dzielnica. Nie wiem, może nie widziałem 13. dzielnicy. Ale tak, jest scena jedna, będziecie oglądać, będziecie wiedzieli, o co chodzi, wzięta żywcem z Blues Brothers. Dokładnie, ktoś pomyślał, że o co chodzi. Nie, to jest właśnie taki Ukłon w stronę Blues Brothers, po francusku bodajże hommage. I nawet scena jest dokładnie, wszyscy fajnie wbiegają po schodach, tutaj sobie dwóch panów jedzie windą, rewelacja. Jest ukłon w stronę Robocopa, oczywiście tego starego, ponieważ akcja dzieje się w Detroit, niedaleka przyszłość, czyli 2018 rok, czyli bardzo niedaleka. Jeżeli kojarzycie te radiowozy czarne z matowym lakierem, właśnie to jest tutaj. Oczywiście jeszcze mamy też ukłon w stronę Snake'a Plisskena, ucieczka z Los Angeles, ucieczka z Nowego Jorku. I nie jest to zrobione w ten sposób, że weźmiemy trochę stąd, trochę stąd, nikt się nie skapnie. Nie, to właśnie celowo. Jest pokazane specjalnie, że my, okej, doceniamy te filmy rzeczywiście fajnie zrobione, elegancko i dlatego ciach, normalnie to dla nich jest i to jest właśnie ukłon w ich stronę. I jak mówiłem, film fabularny nie porywa. Akcja jest zrobiona dobrze. Nowości nie ma. Ale tak, właśnie dlatego miałem dać szóstkę. Ponieważ film rzeczywiście ogląda się fajnie, w porządku, nie dłuży się. Ale właśnie przez te wstawki filmowe, bądź co bądź, film dostaje siódemkę. I to jest tak, jeżeli, ja już wspomniałem, jeżeli podobają Wam się filmy Luca Bessona, jeżeli na przykład podoba Wam się pomysł na ucieczkę z Nowego Jorku, tudzież ucieczkę z Los Angeles, troszeczkę mniej, to są właśnie taki film dla Was. Jeżeli szukacie dobrej akcji, to jest film dla Was. Dobrej akcji w starym stylu, bo no, wchodzi dwóch facetów i rozpierniczają po prostu cały system. To jest właśnie coś dla Was, czyli Rambo, Komando i tak dalej, plus troszeczkę nowej nuty i powstaje taki film. Tak się zastanawiałem, jak to jest, bo Paul Walker nakręcił ten film i w trakcie kręcenia następnego zmarł. Brandon Lee zmarł w trakcie kręcenia Kruka. I tak, jak dla mnie zarówno Kruk oraz wcześniejszy film, czyli Ostre Poker w Małym Tokio, Ostre Starcie w Małym Tokio, różnie to było tłumaczone, zarówno jak i Szybcy i Wściekli oraz ten film Brick Mansions i to wszystko, bez najlepszych najlepszych, to są dobre filmy. I czy to jest jakaś taka klątwa, że facet w końcu jeden drugim się wybija? No wiadomo, Paul Walker już troszeczkę był bardziej znany dzięki serii Szybcy i Wściekli, ale rzeczywiście ten film jest zrobiony fajnie, jest oparty, on jest gwiazdą, już nie to, że jest Diesel, że dołożyli Rocka i tak dalej, tylko on jest gwiazdą tego filmu i to fajnie się ogląda. I właśnie pytanie jest odnośnie Paula Walkera świętej pamięci. Który z filmów jego, z jego udziałem podoba mi się najbardziej? Nie tylko Szybcy i Wściekli, było jeszcze kilka innych propozycji. Jakich? Jeżeli jesteście fanami, jeżeli znacie kino, wiecie. Więc piszcie jakie pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania, subskrybowania, polubienia, polecenia i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli podoba mi się, to zaraz widzicie, zaraz będą 4 recenzje. Ryanair znowu się kłania. Zapraszam również do obejrzenia ich. Również zapraszam na mojego bloga i na Facebooka. Kliknijcie gdzieś tam w te obrazki albo w linki w opisach, a my widzimy się już niedługo. Cześć!